Wiesz co, ale tak naprawdę nie, mi się wydaje, że nie każdy potrzebuje retuszować swoje zdjęcia. Poczekaj, bo mi głowę cały czas ucina, jak się zbliżam do tego telefonu.
Gdzie ci ucię? A, dobra. <laughs>
<laughs> Dziękujemy. A można postawić gdziekolwiek.
Dziękujemy.
Proszę bardzo, jasne. Dzisiaj trochę słodsza, tak mi się wydaje.
Super.
Super, dziękujemy pięknie. No to za zdrówko, za retuszowanie zdjęć. <laughs>
Żeby w Norwegii tym, którzy nadal będą retuszować zdjęcia, nie została jakaś grzywna przyznana. Albo żeby do więzienia te osoby nie poszły.
No właśnie, moi drodzy, bo norweski rząd wprowadza ustawę.
Ale już nagrywamy?
Nie, jeszcze.
Nie? Dobra.
Nie, na razie wiesz, tylko się uczymy albo się przygotowujemy.
Rozkręcamy się. Jejku, słodka, rzeczywiście.
Rozkręcamy się. Ale widzisz, mi cały czas głowę ucina. Muszę albo usiąść tak, albo usiąść tak.
Dobra.
Norweski rząd wprowadza ustawę o obowiązku oznaczania retuszowanych zdjęć na mediach społecznościowych, aby przeciwdziałać presji ciała wśród nastolatków.
Mhm.
Presji ciała, wiesz jak to brzmi?
Żeby przeciwdziałać presji ciała, tak? A co to jest presja ciała?
No, wiesz, mi się wydaje, że to w ogóle pochodzi od słowa pressing, tak? Czyli co? Press.
Press. Nie presuj, nie puszuj, tak? Nie.
Presuję cię!
Przestań presować moje ciało. Monika Laskowska, Paulina Koziejowska, bo się nie przedstawiłyśmy.
<laughs> Monika Laskowska, Paulinka Koziejowska. No właśnie, aby przeciwdziałać presji ciała wśród nastolatków, jakkolwiek by to nie brzmiało, jakkolwiek to nie brzmi bardzo dziwnie. Jak uzasadniono, dzieci bombardowane są nieprawdziwymi obrazami idealnych sylwetek.
I ten temat wyszedł dopiero teraz. To mnie zastanawia, dlaczego teraz dopiero ten temat został wzięty na tapetę, skoro w reklamach bardzo często już od wielu, wielu lat pojawiają się przecież różnego rodzaju udoskonalenia, ulepszacze, filtry. Wystarczy wziąć do ręki okładkę pierwszej, lepszej gazety kobiecej i mamy tam wyretuszowaną kobietę. Niektórych celebrytek nawet ja nie mogę szczerze mówiąc rozpoznać. Mało tego, one same nie mogą siebie rozpoznać. Ja rozmawiałam z różnymi gwiazdami i na przykład miały za złe edytorom, że taką zrobili okładkę, że ona siebie nie poznaje. Więc dlaczego teraz do akurat instagramerek, influencerek ta uwaga została?
Tak. Podaję przykład, jest Paulina Koziejowska na okładce magazynu i fotograf poprawił jej wszystko. Oczy zmniejszył albo powiększył, brwi, usta, nos. Nie mówię, że teraz.
Mhm. Ale my też dorzucimy jakiś filterek. No, oczywiście.
Tak. I fotograf ci poprawił, tak naprawdę poprawił, zmienił, bo nie można powiedzieć tylko, że poprawił, bo zmienił twoje rysy, twoje kontury, wyostrzył kości, coś z biustem pomajstrował.
Światło mamy słabe tu chyba, wiesz?
No właśnie też tak się wydaje.
Będziemy musiały mocniej wyretuszować ten film. <laughs> Dobra, żarty żartami, ale tak naprawdę temat jest poważny, bo rzeczywiście coraz więcej młodych dziewczyn ma depresję, ponieważ na Instagramie widzą zdjęcia pięknych, młodych, bogatych, szczęśliwych innych dziewczyn i sobie myślą, a u mnie ta sytuacja życiowa wygląda zupełnie inaczej, więc może jednak dobrze, że rząd norweski wziął na tapetę tę kwestię.
No tak, bo dziewczyna widzi swoją ulubienicę na Instagramie, czy ulubieńca, którego ogląda codziennie albo od rana do wieczora tak naprawdę.
Ma swoją ikonę, którą uwielbia, z którą się utożsamia i w pewnym momencie na przykład spotyka na ulicy, spotyka gdzieś w barze, spotyka na spacerze.
Mówiła, to Monika Laskowska!
Tak!
<laughs> Uciekam!
<laughs> Ale Monika Laskowska nie wygląda jak Monika Laskowska, tylko wygląda zupełnie inaczej. No i co wtedy? No i rzeczywiście zderzenie z rzeczywistością jest bardzo dziwne, bo nie dość, że ta osoba, którą uwielbiamy, wygląda zupełnie inaczej, czar pryska.
Mm. No właśnie, ale
No to czekaj, jak ja się zastanawiam, jak ja się obudzę rano na przykład <laughs> z kimś i jestem bez <laughs> retuszu, jestem ja bez retuszu.
obudzisz się rano ze mną i zobaczysz ten filmik i sobie pomyślisz, nie, no to jest Paulina, naprawdę? Ona tak wygląda?
Albo ty się obudzisz ze mną i ja będę bez makijażu i jeszcze nie wyretuszowana.
Ale tak sobie właśnie myślę, jeszcze wracając do tematu operacji plastycznych i medycyny estetycznej, to trochę jest to nie fair, że tego typu ustawa zostaje wprowadzona, bo wiele młodych dziewczyn po prostu nie ma pieniędzy na to, żeby korzystać z dobrodziejstw medycyny estetycznej i chcą sobie poprawić urodę właśnie za pomocą tych różnych filtrów.
<laughs> Nie zostawisz mnie.
Na przykład znane bardziej celebrytki, gwiazdy nie muszą tego robić, ponieważ korzystają z medycyny estetycznej, więc już mają powiększone usta, mają zmniejszone noski, mają kości policzkowe bardziej ostre i dlaczego też młodym dziewczynom zabronić tej przyjemności?
Usług, tak. Ale jeszcze nie można chyba powiększać. Nie, już powiększają oczy. Nie wiem, jak to robią w medycynie estetycznej, ale oczy też są powiększane. Na szczęście my nie musimy powiększać oczu, mamy duże oczy.
Widzimy wszystko, nawet to, czego nie ma, to my widzimy, słuchajcie, naprawdę, miejcie się na baczności.
Widzimy wszystko.
I tak myślę, że ten temat jest dużo bardziej szeroki niż wydawałoby się, bo na przykład wszystko jest retuszowane, wszystko jest jakąś wizją, wszystko kreujemy, na przykład miejsca, w których jesteśmy, w których nagrywamy, też są kreowane, też starają się właściciele różnych restauracji pokazać swoje wnętrza w jak najlepszym wydaniu, też wkładą różnego rodzaju filtry, też te zdjęcia są robione z innej perspektywy.
Złożonym. Mhm.
Kojarzy mi się na przykład przybycie do hotelu. Wybieramy sobie hotel i jest on przepiękny, a basen jest wielki, a potem patrzymy, czy to jest ten basen, czy to jest kałuża, więc z jakiejś innej perspektywy zostało zrobione zdjęcie tego basenu, także to nie dotyczy tylko ludzi.
Mhm. Akurat właśnie to jest dobre, że nie pozwalamy na retuszowanie zdjęć lub oznaczanie takich zdjęć, na przykład właśnie tak jak mówisz w hotelach, gdzie one zostały upiększone,
I piszemy, zdjęcie zostało hotelu wyretuszowane.
wyretuszowane. Taka ustawa moim zdaniem powinna wejść, a nie retuszowanie zdjęć, chociaż z drugiej strony rzeczywiście młode dziewczyny utożsamiają się właśnie z idolkami, idolami z Instagrama, z mediów społecznościowych i no i coś w tym jest, no i jestem troszeczkę za, ale tak niedużo, bo za, a nawet przeciw, ale idąc tą drogą, to tak naprawdę niedługo Ktoś właśnie jak zrobi sobie jakąś operację plastyczną, rząd nakaże nosić naklejkę.
Jestem za, a nawet przeciw.
Zrobiłem na przykład, powiększyłem, nie, nosy się zmniejsza, nie powiększa. <laughs> Zmniejszyłem sobie nos, tak.
Zmniejszyłem sobie nos. Także nosy takie ładne nie są.
Ale wyobraź sobie, na przykład dziewczyny robią paznokcie, tak? Ja sama maluję, nie robię żadnych tam cudów, cudów, robię sobie sama, ale na przykład dziewczyny robią paznokcie, co się robi, jak to się nazywa?
Akryl.
<laughs> Akryl. Trzeba też to napisać, prawda?
Ale to trzeba byłoby wytatuować, bo my już chodzimy z tym, bo jeżeli chodzi o zdjęcie na Instagramie, to ono tylko jest na Instagramie, a my chodzimy na przykład z tym zmniejszonym nosem, z powiększonymi ustami i co, mamy napisać, taką karteczkę nosić, jeżeli gdzieś wchodzimy do jakiejś restauracji?
Mhm. Tak, tak. Jestem zrobiona przez chirurga plastycznego.
Ale jaka reklama byłaby dla chirurgów plastycznych?
<laughs> Rzeczywiście.
Albo wybielanie zębów, bo to też jest taka hipokryzja.
A?
Możemy sobie za pomocą Photoshopa wybielić nasze ząbki, albo możemy udać się do dentysty, żeby nam jakieś specjalne nakładki wybielające zęby stworzył.
Mhm.
No i teraz, jeżeli kogoś nie stać na te nakładki, które mogą kosztować nawet kilka tysięcy złotych, to na zdjęciu też chce mieć białe zęby, jak ktoś kogo stać na to.
Nakładki, ale są jeszcze licówki, przecież większość celebrytów, instagramerów, youtuberów ma zrobione licówki lub teraz jest bardzo modny również bonding i tak naprawdę bonding, to już Ci tłumaczę, bo licówki to są takie nakładki porcelanowe na zęby.
Co? Co to jest bonding? Ja od razu powiem, że musimy wypiłować nasze ząbki troszkę, żeby te licówki nałożyć.
Ale słuchaj, przy licówkach trzeba piłować własne zęby. Dentysta piłuje zęby, żeby zrobić nakładki.
Mhm. No właśnie mówię. No.
Tak. A przy bondingu nie trzeba piłować ząbków, tylko są robione z takiej formy.
A ile kosztuje taki bonding?
Wiesz co, jest dużo tańsze, ale nie wiem, ile kosztuje.
No ale na pewno nie jest to tania sprawa, a wybielenie sobie zębów i jakoś upiększenie tych zębów za pomocą filtra jest dużo tańsze, więc też moim zdaniem na odrobinę przyjemności dziewczyn no można pozwolić tym, których nie stać na korzystanie na przykład z takich usług u dentysty.
Nie jest tanie. Mhm. No dobrze, kochanie, ale z drugiej strony zobacz.
Będziemy się kłócić.
Tak, z drugiej strony zobacz, zrobisz filtrem, wybielisz ząbki, ale spotykasz się z chłopakiem, idziesz na randkę i on cię kojarzy ze zdjęcia, utożsamia cię z dziewczyną, która ma piękne, białe zęby.
Dobra. Mhm.
Idziecie na randkę, uśmiechasz się i co się dzieje wtedy?
I ząg, ale słuchaj, wiesz co, w psychologii jest coś takiego, że jeżeli ileś razy widzimy zdjęcie jakiejś osoby na Instagramie, to potem nawet jak ją widzimy na żywo, to my widzimy tę dziewczynę z Instagrama.
A, ciekawe bardzo.
Także tak ta sytuacja wygląda.
To się patrzycie na nasze zdjęcia na Instagramie. <laughs>
<laughs> Tak, nie tutaj, bo tu nie ma żadnego filtra.
W mediach społecznościowych w ogóle.
Zapraszamy Was do śledzenia naszych profili w mediach społecznościowych. Zachęcamy Was też, jeżeli spodobała Wam się nasza rozmowa, do zasubskrybowania naszego kanału.
Prosimy o subskrypcję, łapki w górę i na Instagramie Monika Dorota Laskowska, Facebook Monika Laskowska.
I nasz kanał Kobiety w Tolku, Paulina Koziejowska na Facebooku i na Instagramie. I Kobiety w Tolku subskrybujcie i komentujcie przede wszystkim.
Tak.
Czekamy na Wasze opinie.
Ja jestem bardzo ciekawa, co sądzicie na temat tej ustawy w Norwegii, która właśnie wchodzi w życie. Czy retuszować te zdjęcia, czy ich nie retuszować, czy jeżeli retuszować, to pisać, że one są wyretuszowane. Bardzo, bardzo ciekawy temat.
Bardzo ciekawe. To wypijmy zdrówko za
Za udane retusze.
naturę chyba, za rzeczywistość. Rzeczywistość jest najpiękniejsza. Prostota jest piękna.
Serio?
No pewnie. Nie no, lubię kombinować, ale bardzo lubię też prostotę.
Mhm.
<laughs> Moi kochani, ściskamy Was serdecznie i zapraszamy do kolejnego odcinka. To będzie
Za tydzień.
za tydzień. Niespodzianka.
Tak jest.
Całujemy.
Pa!